W przednie położenie, tak? Ona czasem to wyskakuje, tak? To jest bezpiecznik przesuwu zamka, nie? Przyciskam bezpiecznik przesuwu zamka, zaglądam do komory nabojowej, zaglądam do mechanizmu zasilania, zaglądam na podajnik. Jest bezpiecznie. Zamykam, oddaję strzał w miejsce bezpieczne. Broń jest bezpieczna, przystępuję do częściowego rozłożenia broni. Odkręcam nakrętkę lufy. Odłączam lufę ruchem takim lewa-prawa. Tak?
Mhm.
Teraz szukam coś, żeby wycisnąć sworzeń.
Oni tam coś dają na tym?
No muszą coś dać.
Coś tam będzie takiego. Cyk. Odłączam sworzeń. Odłączam mechanizm uderzeniowo-spustowy. Tak?
Już? Dobra.
Następnie dwie płytki. Ustalacz, ustalający położenie zamka, rozdzielacz, rozdzielający naboje. Następnie płytkę suwadła przesuwam w to miejsce, żeby można było wyjąć. Zamek posuwam do przodu i wyciągam. Rękojeść przeładowania, żadne wąsy, tylko rękojeść przeładowania. Podajnik. Podajnik. Można jeszcze magazynek, czyli mechanizm zasilania odkręcić, tak?
Mhm.
No, jak raz, to możemy go odkręcić.
Przylizać się komisji, kurwa.
Sprężyna wyskoczy czasami, lata po całym pokoju. O, sprężyna.
Nie, lepiej tego nie robić.
Tak? I to jest praktycznie wszystko z tego. Ja tu wtedy ucięłem, nie?
Mhm.
Bo tu oni nam złamali nam, to było złamane, nie? No i omawiamy. Może podzielę zespołami, tak? Podzielę zespołami. Cyk, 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 cyk. To jest tak. Mechanizm zasilania. Czyli jest tak. Rura magazynka, sprężyna i to takie tutaj malutkie, to jest donośnik. Donośnik. To jest zespół kolby i komory zamkowej. Składa się stopka, kolba, komora zamkowa, bezpiecznik suwakowy, okienko wyrzutnika, okienko podajnika i tu na ściance tą śrubą przymocowany jest ząb wyrzutnika. Widać? Tu.
Widać.
W to uderza łuska i wyskakuje. Tak? W skład tego zespołu wchodzi jeszcze podajnik, rozdzielacz, ustalacz. To jest drugi zespół. Trzeci zespół, mechanizm uderzeniowo-spustowy. Trzon mechanizmu uderzeniowo-spustowego, całość. Kabłąk albo osłona języka spustowego, język spustowy, dźwignia blokady zamka, tutaj kurek. Ten co wyskakuje kurek, wewnątrz sprężyna i samonapinacz.
Zespół przesuwny, tak? Mówi się rękojeść przeładowania, w środku tuleja rękojeści przeładowania, dwie szyny rękojeści przeładowania. W skład tego zespołu wchodzi jeszcze zamek i płytka ustalająca położenie zamka. Razem to wszystko jest tak zespolone, tak? Tu tak sobie wsadzisz, tą trumnę wrzucasz, wszystko to jest jeden zespół tutaj.
Tak, tak.
O, tak. I to się wszystko przesuwa. To jest najważniejsza część broni, tak?
Prześleć te filmiki, jak będziesz miał?
Jeśli chodzi o sam zamek, to też się mówi trzon zamka. To są pazury wyciągu, te dwa, nie jakieś wąsy znowu. To jest iglica, z tyłu jest bijak, wewnątrz widać tutaj jest sprężyna, wszystko. To jest zespół lufy, czyli jest lufa właściwa, komora nabojowa, łącznik ze śrubą. Wszystko. Przystępujemy do złożenia.